Dzierżoniowscy seniorzy bezpłatnie otrzymają nowoczesne opaski bezpieczeństwa. Trafią one do osób po 65 roku życia, których stan zdrowia powinien być systematycznie monitorowany, które mają problemy z samodzielnym funkcjonowaniem, same prowadzą gospodarstwa domowe lub mieszkają z bliskimi, nie będącymi w stanie zapewnić im wystarczającego wsparcia i bezpieczeństwa.
Kolejny program taki społeczny, który uruchamiamy w Dzierżoniowie, jest skierowany do seniorów i to nie do wszystkich seniorów, szczególnie do seniorów, którzy są osobami samotnymi, ale też do tych seniorów, którzy mają problemy zdrowotne. Jest to program, który polega na tym, że będą te osoby wyposażone w takie specjalne opaski, zegarki, które będą monitorowały po prostu parametry życiowe i w razie jakiejś zapaści, zasłabnięcia, zawału serca czy upadku, automatycznie z tych opasek będzie przekazywany sygnał do ratowników medycznych, którzy po prostu powiadomią odpowiednie służby i te służby, tak powiem, znajdą tą osobę, bo też namierzą w formie GPS-ów, w takiej formie satelitarnej i zostanie tym osobom udzielana pomoc.
Ile osób zostanie objętych tym programem?
Na tą chwilę pozyskaliśmy 70 tysięcy złotych. Liczymy, że właśnie w tym pilotażu około 50 osób będzie objętych tą kontrolą, tym zabezpieczeniem. Na pewno to się sprawdzi, jestem przekonany i w przyszłości będziemy na pewno starali się o kolejne środki, ale też pewnie znajdziemy w budżecie miasta pieniądze na to, żeby kolejne osoby w ten sposób zabezpieczyć.
Opaski trafią do chętnych mieszkańców Dzierżoniowa bezpłatnie dzięki udziałowi miasta w rządowym programie Korpus Wsparcia Seniorów, finansowanego ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID-19. Seniorów zainteresowanych taką formą wsparcia prosimy o kontakt pod numerem telefonu 74 645 08 90 lub osobiście w Biurze Obsługi Klienta Urzędu Miasta w Dzierżoniowie. Termin przyjmowania zgłoszeń upływa 30 czerwca.